Prosimy Cię, Boże, ześlij swoje błogosławieństwo na tych nowożeńców, na Agatę i Jakuba. Spraw, Panie, aby żyjąc w tym sakramentalnym związku, w tej sakramentalnej wspólnocie, którą dziś zapoczątkowali, obdarzali się wzajemnie miłością i świadcząc w ten sposób, że jesteś wśród nich obecny, stanowili jedno serce i jedną duszę. Udziel im też pomocy, Panie, aby dom, który zakładają, podtrzymywali wspólnym wysiłkiem, a swoje dzieci wychowane w duchu Ewangelii przygotowali do wspólnoty z Tobą w niebie. Błogosław swojej służebnicy Agacie, aby pełniąc zadania małżonki i matki, czystą miłością ożywiała swój dom, a zawsze życzliwa i dobra była jego ozdobą. Błogosław też swojemu słudze Jakubowi, niechaj dobrze wypełnia obowiązki wiernego męża i troskliwego ojca. Ojcze Święty, spraw, aby ci, którzy wobec Ciebie zawarli małżeństwo i pragną teraz przystąpić do Twojego stołu, radowali się w wieczności udziałem w obiecanej im uczcie niebieskiej przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.